Dzień dobry, kochani. Musicie mi zaufać na słowo, że jest już kolejny nowy dzień, mimo tego, że koszulka ta sama, ale wyszedłem z założenia, że i tak będę najczystszy w okolicy. No i co? Wyspany, ruszam dalej. Tym razem kieruję się w stronę jednej z najważniejszych świątyni, nie tylko w całym Varanasi, ale też podobno w całych Indiach. Jej tradycja liczy sobie podobno 3,5 tysiąca lat i ma kopuły pokryte złotem. To jest po prostu tradycją w tych rejonach, czyli w Pendżabie, w którym jestem obecnie. No i cóż, jedyne co mnie tak naprawdę niepokoi, to kwestia... Hello, hi! Jedyna kwestia, która mnie niepokoi, to to, że podczas porannej toalety... Hi! Podczas porannej toalety okazało się, że moje siusiu jest koloru pomarańczowego, więc to jest najprostszy znak mówiący o tym, że jestem lekko albo nawet nie lekko odwodniony. Bo nie wiem, czy ktoś z was oglądał tak jak ja. Hi, hi. No, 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 not Japan. <laughs> Czy ja naprawdę wyglądam na Azjatę? Chyba nie. W każdym razie nie wiem, czy ktoś z was oglądał Szkołę Przetrwania z Bearem Gryllsem, natomiast to jest coś, co leciało na telewizorze non-stop, jak byłem mały, więc wiem dzięki kochanemu Gryllsowi, że pomarańczowy slash żółty kolor siuśków oznacza lekkie bądź już nie takie lekkie odwodnienie. Kolor powinien być bliski przezroczystego. No widzicie, Kuba bawi i uczy. Także misja na rano to kupić wodę. Zawsze mam obawy, czy ta woda będzie czysta, czy nie. No ale ufam, że tak będzie. W ogóle śmieszna sprawa, bo łebki oczywiście wepchały się przede mnie jakieś takie, nie wiem, może z 10 lat. No i podają taką karteczkę, którą my mamy, wypisując kwity księgowe. No wiecie, taką... O matko, ile much. Taką, która przebija. No i podają tą karteczkę gościowi w sklepie. Okazuje się, że po prostu dostali listę zakupów od rodziców. No i chcieli zakupić te rzeczy, więc widzicie, hello, hi, nice to meet you. Więc tak jak widzicie, niezależnie od regionu świata, to wszystko funkcjonuje tak samo, tylko po prostu na swój unikalny sposób, naznaczony danymi tradycjami, danym regionem. I wychodzimy prosto na ulicę.
Chyba tym razem muszę złapać jakiś transport, żeby wykorzystać czas dzisiaj w maksymalny możliwy sposób. Bo wczorajszy spacer pokazał mi już, że ta okolica poza tłumami to niekoniecznie jest mi w stanie wiele zaoferować. A chcę się dostać do tej świątyni, która jest oddalona stąd o jakieś 3-4 km. I w tej okolicy, w okolicy tej świątyni znajduje się również jedna z najbardziej znanych, o ile nie najbardziej znana okolica, w której kremuje się ludzkie ciała, w której pali się je na stosie. Nie jest to takie proste zadanie, bo podobno, żeby wymierzyć odpowiednią ilość drewna do tej czynności, znajdują się specjaliści, eksperci, którzy tam pracują. To jest dość trudne, natomiast jeżeli nie wymierzą odpowiedniej ilości, ciało się nie spali do końca. Hi! Ciało nie spali się do końca, to potem te resztki są wrzucane do Gangesu, czyli do świętej rzeki. No i słuchajcie, no tak to wygląda, że te szczątki są wrzucane, a potem okazuje się, że 20 metrów dalej ludzie myją ząbki i kąpią się. Indie. Dobra, poszło szybciej niż myślałem. <clears throat> Zaczęliśmy od kwoty 100 rupii, natomiast skończyło się na 50 po bardzo krótkich negocjacjach, więc prawdopodobnie ten przejazd kosztuje jakieś 10 albo 20. Ale mniejsza z tym, bo 50 rupii to jest jakieś 2,50, więc jak na 20 minut jazdy, bo niestety takie są tutaj korki, to myślę, że to jest dobry deal. No i wiecie, pozostaje jeszcze kwestia tego, że dzisiaj jest to święto niepodległości, więc nie mam zielonego pojęcia, czy będą tutaj jakieś utrudnienia, ceremonie, święta albo inne rzeczy, które sprawiłyby, że zamiast 25 minut czy pół godziny szedłbym tutaj godzinę, jak nie półtorej. Także myślę, że to uczciwa cena jak za podwózkę. No i nie wiem, co się teraz dzieje, bo gość generalnie pokazał mi tą świątynię. Pokazał mi tą świątynię.
I albo chce mnie wysadzić wcześniej, albo chciał mi powiedzieć, że jest po prostu zamknięta z racji na ceremonie związane z Dniem Niepodległości. Więc zobaczymy. Natomiast nawet jeżeli wysadzi mnie wcześniej, to i tak dobra podwózka. I nawet jeżeli będzie zamknięta, to wybiorę się do gatów tuż obok tej świątyni, czyli właśnie do tych krematoriów. Mam nadzieję, że tamte miejsca będzie można zobaczyć. Chociaż wiem, że będzie ciężko tam coś nagrać, bo wiecie, to jest jednak świętość. Tam są palone ludzkie zwłoki. Tu już naprawdę nie ma z tym żartów. No i filmowanie tego mogłoby się po prostu skończyć bardzo nieprzyjemnie. Żeby nie powiedzieć po prostu jakimś publicznym linczem za nagrywanie takich rzeczy. No i miało być tak pięknie, a wyszło jak zwykle, czyli sorry, ale tu nie ma wjazdu, musisz wysiąść tutaj, ale i tak policzę ci całą kwotę, którą się umówiliśmy. Natomiast mój kolega może cię zawieźć za podwójną cenę tej kwoty objazdem, więc zastanów się i lecimy. Mówię, dobra, mogę pojechać za dużo, dużo mniejszą kwotę do tego miejsca docelowego, bo mam jeszcze jakieś 2 kilometry do tego miejsca z buta. On mówi, dobra, dobra, no to jedziemy. Już wsiadam do tego drugiego gościa. Nie, nie, no to jednak ta pierwotna cena. Już się wkurzyłem. Mówię, dobra, gościu, na drzewo. Dzięki bardzo, przejdę się. To myślałem, że się gość rozpłacze po prostu, ale powiem wam szczerze, że no tracę już cierpliwość do tych ludzi czasami, więc spacerek z rana też mi dobrze zrobi. Tutaj mamy jakąś szkołę i uroczystość z okazji Dnia Niepodległości. Dzieciaczki ładnie ubrane w stroje. Tam jest chyba jakieś wystąpienie. Ciekawie. Hello. Bardzo ładnie. Ciekaw jestem, czy w ogóle ktoś tutaj prowadzi statystyki, ile osób niestety odchodzi z tego świata właśnie z racji na takie wystające kable, które prawdopodobnie są pod napięciem. No bo ta plątanina jest tutaj przerażająca, autentycznie przerażająca. Można się bez problemu wpieprzyć w coś, co wisi na wysokości waszej głowy czy oczu. O, na przykład tutaj, zobaczcie. No przecież to jest pajęczyna kabli po prostu. I ktoś z was pewnie powie, że dlaczego chodzę w tym momencie po stronie ulicy, która jest nasłoneczniona. Ty to jesteś jednak głupi, nie, Kubuś? Otóż nie, moi państwo, bo to wszystko jest kwestia tego, że po tej stronie praktycznie nikt inny nie chodzi. I mnie nie zaczepia, więc to jest coś za coś.
Można powiedzieć, że taki koszt alternatywny tego, że będę cały spalony słońcem. Pamiętacie, jak wam mówiłem o tym, że faceci tutaj naprawdę mają inny rodzaj bliskości i przywiązania i ta relacja jest zupełnie taka przyjacielska i otwarta. To właśnie widzieliście przed chwilą. Po prostu panowie trzymają się za ramię, bardzo często trzymają się za ręce. Jest to całkowicie normalny, nie wzbudzający podejrzeń widok, tak samo jak rudy Hindus idący przede mną. I tutaj kolejka się kończy, a w zasadzie kończy i zaczyna, bo z drugiej strony jest taka sama. I tu jest gate number 4. Czyli prawdopodobnie tu jest jakieś wejście do tej świątyni. Co widać tam w tle. Dobra. Dobra, już kojarzę, to jest Manikarnika Ghat. Ghat, przepraszam. I to jest miejsce, do którego muszę wejść w uliczkę taką jak ta i spróbować się tam dostać, można powiedzieć, takimi dosyć wąskimi ścieżkami. A to Blue Lassi było polecane przez Vlog Casha, pozdrawiam. Więc chyba tam też się wybiorę i zobaczę, jak to wygląda i czy jest smaczne, bo nigdy w życiu jeszcze nie piłem lassi. O, mamy Blue Lassi Shop. To jest podobno sklep istniejący przez wiele, wiele lat. Dobra, spróbujemy. Tylko zapytamy się panów, co najbardziej polecają, bo jestem totalnym żółtodziobem, jeśli o to chodzi. Że można sobie wybrać. Jest ogromne menu. Okej, mamy sekcję jabłkową, sekcję bananową. Mango lassi. Tutaj widzimy proces przygotowania. I to jest to, o czym wam mówiłem, że te naczynka są ceramiczne, więc są jednokrotnego użycia. Tam pan nabiera jakąś białą maść, prawdopodobnie jogurt albo kefir, albo coś w tym rodzaju. Natomiast dalej dzieje się magia. Dodawane są wszystkie składniki, czyli właśnie orzechy, bakalie i tego rodzaju rzeczy.
A w środku można sobie usiąść i poczekać. No nie powiem, ślinka mi już cieknie na sam widok. Jestem ciekawy, czy to będą moje smaki, czy nie moje smaki. No ale jak to się mówi, trzeba próbować różnych rzeczy. No i tak to wygląda. Próbujemy. Pierwszy test. Bardzo dobre. Słodkie, mango. Coś w stylu jogurtu. Nie mamy jeszcze pojęcia, jak to określić, ale jest bardzo dobre. No dobra, wszystko zjedzone. Jak widzicie, można zjeść w spokoju. Wcale nie ma tutaj nerwów, tłumu. Wszyscy są zadowoleni, uśmiechnięci i weseli. No i co? Lecimy chyba dalej. I lecimy dalej.
लोका समस्ता सुखिनो भवन्तु।
Dobra, jest już troszeczkę luźniej, więc może uda się w końcu zobaczyć coś więcej. No i nastawiam się na to, że tutaj już mogą być naprawdę widoki, które będą trudne, widoki, które będą mocne. No bo nie ukrywajmy, to tutaj właśnie zjeżdżają się starsi i zniedołężniali Hindusi, żeby odejść na drugą stronę mocy. Więc często jest tak, że jest tutaj mnóstwo sanatoriów, czy coś tego rodzaju. I ludzie po prostu wybierają Varanasi jako miejsce, w którym chcą odejść z tego świata. A odchodzą z niego właśnie, właśnie tutaj, czyli Makarnika Ghat. Jestem już bardzo blisko tego miejsca, gdzie są palone ludzkie zwłoki, bo po pierwsze unosi się w powietrzu taki trudny do opisania swąd i dym. O, święta krowa. A po drugie, no kilka już osób próbowało mnie tam skierować, więc zobaczymy, gdzie to jest.
Dham Mangarh, भक्ति धाम मनगढ़, फिर वहां भी आओगे आप।
A, okej. Jesteśmy już w okolicy. Przepiękne zdobienia tej świątyni, o której wam wcześniej wspomniałem. Tak jak powiedziałem, do środka nie jesteśmy w stanie wejść, natomiast nawet z zewnątrz robi to niezłe, niezłe wrażenie.
No to było ultra dziwne. Nie wiem, czy to widzieliście. Że więc wchodzimy do miejsca, za które zapłaciłem równowartość około 100 zł. I to, co się tutaj dzieje, to jest dość niewiarygodne.
The body fire here also.
Okej.
And there is a new one starting.
O kurwa. O kurwa. Tutaj widzicie miejsca, w których palą się ludzkie zwłoki. Więc prawdopodobnie chodzę po kościach i popiole z ludzkich zwłok.
See the new body. The first body come, they wash in Ganga. Then family must buy the wood, make the bed, then body put in the bed.
Okej.
See the with the white cloth, that's the body.
Yes. Oh.
Then family take the Shiva fire 5 time round because of the 5 element.
Okej.
Fire, water, earth, air, ether. Element mixed to element. Then start the fire. But always one man from the family start the fire.
Okej.
Father died the older son, mother died the younger son, wife died the husband.
Okej.
Before fire start, head shave, mustache shave, beard shave.
Mhm.
Then he must take white longi, white shawl. Then family take Shiva fire 5 time round for the 5 element. Then start the fire. One body fire minimum 2 hour, maximum 3 hour.
Okej.
After 3 hour, little bit bones left. Man the chest bones, woman the hip bones, not burned complete. So man who lighted fire, take a body with a stick, put in Ganga rivers. Then family bring the Ganga water, water put in the fire, fire finished.
Okej.
That means soul is let him freedom. Then family go, another ghat, take the bath in Ganga river, then family back to the home. And Hindu, some people no fire. Like holy man, sadhu, no fire because already purified.
Mhm.
Children, no fire because of the innocent, below 12 years.
Yeah.
Animal, no fire, symbol of God and goddess. Lady pregnant, no fire because of the innocent. Cobra bite, no fire because necklace of Shiva.
Mhm.
Second, cobra is a poison. So this all body, big stone, body wrapped by boat, middle Ganga, sink.
No.
All night, all day body burned. Every morning cleaning all ashes, put to the near river.
Okay.
Working people, they're looking for jewelry with ashes. Someone died, they have a gold tooth, nose ring, earring, finger ring.
Yes.
Family doesn't take. Family live with the body. Working people, they look, they find, they keep that salary for them.
Okay, so it's like their additional pay.
Yes. Another body burning there also.
Okay.
Burning here 24/7.
24/7. Every day, no exceptions.
All day, all night.
Alright, wow.
See all the beauty here.
No więc tak jak widzicie, to co pan powiedział, jeżeli nie będziecie znali, to wrzucę napisy, natomiast no, miejsce jest niewiarygodnie wow. Ciężko, ciężko mi nawet nazwać te emocje, wiecie? Chyba nie jestem najlepszy w nazywaniu takich rzeczy. I tutaj, tak jak widzicie, ludzie, psy i krowy kąpią się zaraz obok ludzkich ciał, niedopalonych ludzkich ciał, które są wrzucane tutaj po kremacji. No powiem wam, że to jest niewiarygodne. Niewiarygodne, co to się w ogóle dzieje. To jest jedno z takich doświadczeń, które zostaje z człowiekiem do końca życia. I mam wrażenie, że tak to właśnie tutaj wygląda. Boję się, żeby nie nadepnąć na żadną z rzeczy, na którą nie powinienem nadepnąć. Tutaj właśnie kładzione są ludzkie ciała i drewno, które jest potrzebne do spalenia jednego ciała, to jest około 1000 rupii, czyli jakieś 50 zł. Na takich bambusowych noszach włożone są zwłoki.
Bamboo carry the body.
Yeah, they carry the body, right?
Yes.
All right.
4 people from the family carry body in shoulder.
Ah, from family.
From house to here, chanting mantras. They say Ram Nam Sat Hai, Ram Nam Sat Hai, mean the truth of Rama.
Okay. Fruit of Rama. Okay.
Sometimes people happy with my work. By for my explanation, whatever you like, you can give.
Yeah, you know, I was, <laughs> that was my only money I had.
No, if you have no Indian money, you can give maybe some dollar, some euro, no problem.
I don't have, because I just only have, you know, Indian. Sorry for that, but klasycznie, jeśli jest możliwość zgarnięcia dodatkowych pieniążków, to jest taka szansa. Namaste, namaste. Have a good day. Bye bye.
Here the eternal fire.
Moje emocje są... Nie wiem, co powiedzieć. Muszę stąd wyjść i przetrawić, co się właśnie wydarzyło, bo chyba sam jeszcze nie jestem w stanie pozbierać myśli. Ja wiem, że ja się powtarzam i cały czas mówię o tym, że ja nie jestem w stanie pozbierać myśli, ale uwierzcie mi, że moja psycha w tym momencie jest zryta.